Oddychaj. Teraz sięgnij.
Oto i jest broń rycerza Jedi. Elegancka broń na cywilizowane czasy.
Wiesz, na roboty ćwiczebne może się to nadaje, ale czy na prawdziwych wrogów? No wątpię.
Weź. Znajdź swoją koleżankę.
Zajmiemy się. Nic nie stanie nam na drodze. Rób albo nie. Próbowania nie ma. A teraz wypełnij przeznaczenie.
Niech ktoś pokaże mi moje miejsce w tym wszystkim.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w nowej serii pod tytułem LEGO Star Wars The Skywalker Saga. No słuchajcie, na tą grę czekaliśmy ponad 3 lata. Od oficjalnego teasera. Gra została dokładnie zapowiedziana w 2019, miała wyjść w 2020. Koniec końców wyszła ona w 2022. No troszeczkę im zeszło, ale szczerze mówiąc mam nadzieję, że oni naprawdę to dobrze dopracowali i w ogóle.
Oczywiście LEGO Star Wars The Skywalker Saga jest to oczywiście taka, powiedzmy, ostateczna odsłona serii LEGO Star Wars, która właśnie bazuje na wszystkich 9 filmach z całego uniwersum Gwiezdnych Wojen. Niestety w grze nie pojawił się film Łotr 1, ale wydaje mi się, że to raczej nie będzie problem. Gra jest dostępna od razu z polskim dubbingiem, mimo że pamiętajcie, że pierwsze 6 epizodów było po angielsku. Maksymalnie można było usłyszeć lektora, no ale to nie są oryginalne, że tak powiem, głosy. Oczywiście tutaj w LEGO będziemy grać w odwzorowane poziomy, które zaprezentowali nam tutaj twórcy. Nie będą to takie same poziomy jak w LEGO Star Wars The Complete Saga. Będą to totalnie odświeżone, zremakeowane, można powiedzieć, że zrebootowane poziomy, bo z tego co słyszałem, to każdy film będzie miał aż 5 poziomów, znaczy aż. To jest w sumie aż o jeden poziom mniej, ponieważ jak pamiętacie, w LEGO Star Wars The Skywalker Saga, przepraszam, The Complete Saga, już będzie mi się to mylić, jak nic, od razu jeśli będę się witać i będę mówić The Complete Saga, to się nie dziwcie, bo no, będę miał troszeczkę takie przyzwyczajenie. No to oczywiście mechanika tutaj w całej grze została też zmieniona. Ja widziałem już takie lekkie urywki i szczerze mówiąc nie wiem, czy mi się to będzie podobać, ale zobaczymy. Gram oczywiście na PS5. Jest to również gra od studia Traveller's Tales, od Warner Brosa dokładniej, czyli od tych samych twórców, których wychodziło wszystkie poprzednie LEGO. Oczywiście tu można też grać w trybie kooperacji, ale no takiej lokalnej, czyli powiedzmy kanapowej. Nie ma tutaj dalej online'a, mimo że ludzie na to naprawdę liczyli, bo szczerze mówiąc, no właśnie, mamy 2022 rok, a my dalej nie możemy zagrać w żadne LEGO na koopie online. No troszeczkę słabo. No ale cóż, ogólnie maniana też się odwaliła, ponieważ ja tą grę sobie na początku kupiłem na peceta. Ale okazuje się, że Steam ma swoich, znaczy Steam i w sumie Telltale Games ma w nas, że tak powiem, wysrane.
I mimo że kupujecie sobie preorder, to możecie zagrać sobie w niego dopiero o 19 czasu polskiego. Co według mnie jest totalnie bezsensem. Nie powinno tak być, ponieważ tutaj w wersji na PS4, na PS5 i na te konsolowe wersje, czyli te Xboxy, shitboxy, jest od razu preload jeszcze przed premierą, a ja nawet teraz na Steamie nie mogę sobie pobrać wstępnie gry. Więc no sorry, to jest totalna pomyłka. Nie kupujcie nigdy gier Lego na PC-ta, jeśli kupujecie sobie preordery. Dobra, wracając. Telltale Games zbiera pewne informacje techniczne na temat twojej rozgrywki, które przekazywane są anonimowo. Pozwalają na analizę oraz ulepszenie naszych gier i ofert. Przesłanie informacji możesz wyłączyć w menu opcji. Ok. Dostępność. Ogólnie ja to miałem na samym początku, ale wam to uciąłem. Nie wiem. Ja się będę tym bawić, bo jeszcze nawet nie wiem, o co tutaj będzie chodzić. O, zawartość dodatkowa. Czekajcie, zaraz do was wracam. Okej, słuchajcie, jestem z powrotem. Chciałem zobaczyć tylko, czy nie rozjeżdża mi się dźwięk w tej wersji, bo czasami mi taki problem występuje. Ale dobra, już bez zbędnego gadania zacznijmy sobie LEGO Star Wars The Skywalker Saga, na które czekaliśmy aż tak długo. Zaczynamy sobie nowy zapis. Okej. Z tego co widzę, to możemy sobie zacząć trylogię, jaką tylko chcemy. Super! Nie, my oczywiście sobie zaczniemy Mroczne Widmo. Według mnie to jest jedna z najbardziej moich lubianych części. Znaczy w sumie nawet ulubionych części, szczerze mówiąc. <clears throat> Jakoś tak najbardziej zapadły mi w pamięć, tak więc zacznijmy sobie część pierwszą, czyli Mroczne Widmo. Dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
Chaos, podatki nałożone na szlaki handlowe prowadzące do odległych układów stały się przedmiotem sporu. Mając nadzieję na rozwiązanie problemu przy użyciu blokady złożonej z pancerników, chciwa Federacja Handlowa zatrzymuje każdy transport w kierunku małej planety Naboo. Podczas gdy Kongres Republiki bez końca debatuje nad tymi niepokojącymi wydarzeniami, Wielki Kanclerz Tajemnicy wysłał dwóch rycerzy Jedi, strażników sprawiedliwości i pokoju w galaktyce z misją rozwiązania konfliktu. Uff, dobra. I także mi się udało to przeczytać. Będę miał ciężko tutaj z tym czytaniem. Ale może damy sobie radę. Ogólnie mamy tutaj takie charakterpaki. Ogólnie mi się przypomniało, że jeszcze wyszedł oddzielny film z Hanem Solo.
Ambasadorzy Wielkiego Kanclerza życzą sobie wejść na pokład.
Jak to wyłączyć? O, tak, oczywiście. Nasza blokada jest, rzecz jasna, całkowicie legalna.
Darth Sidious. On był chyba w Wojnach Klonów, w tym serialu.
Mam co do tego złe przeczucia.
What? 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 Używaj lewej gałki, aby skręcać statkiem w lewo i prawo. Okej. I przytrzymaj X, aby przyspieszyć. Jeśli masz wrażenie, że skręty wykonywane są w niewłaściwą stronę lub czułość sterowania jest zbyt wysoka, możesz dostosować te ustawienia w dowolnym momencie w menu.
Mamy pozwolenie na lądowanie. Czas, żebyśmy rozpoczęli te negocjacje.
Pancernik Federacji Handlowej. Przestrzeń Naboo. Pancernik Federacji Handlowej. Ej, czy ja aktualnie nie zacząłem poziomu nawet, czy coś? Bo na to wygląda. Gra oczywiście płynnie działa. Boże. Jakbym nie grał w Lego. Naprawdę. To jest niesamowite.
Pod L3 jest bieganie, jak w normalnych grach teraz. O Boże! Lego teraz wchodzi normalnie na totalnie inny poziom i szczerze mówiąc, ja jak patrzyłem to na gameplayach, że na przykład tutaj po lewo pisze mi cel, minimapa powinna być akurat, ale na przykład, że nie ma serduszek po lewo i prawo, albo że zawsze w prawym górnym rogu był ten napis, żeby tam wcisnąć przycisk Options, żeby dojść, żeby dołączyć jako drugi gracz.
Witam ambasadorów. TC-14 do usług. Ta wizyta to dla nas ogromny zaszczyt. Proszę tędy.
Nie, to będzie naprawdę wszyscy, ja się w ogóle dziwię też, że nie zrobili Star Wars, odwzorowania filmów Star Warsów nie w wersji Lego, tylko w takiej prawdziwej.
Nadal mam co do tego złe przeczucia, wiesz?
Nie ulegaj lękom, Obi-Wan. Poświęć swoje skupienie temu, co należy. Chwili obecnej.
Mistrz Yoda mówił, żeby myśleć o przyszłości.
Ale nie kosztem chwili obecnej. Skup się na żywej mocy, młody padałanie.
Tak, mistrzu.
A czekajcie, kliknę sobie przycisk Options. Ile? Wy widzicie, ile jest tutaj klocków do zebrania? 1166 klocków.
Tędy. Zapraszam.
Masakra! To będzie moja najdłuższa seria na kanale. Aktualnie właśnie moją najdłuższą serią jest LEGO Star Wars The Complete Saga. Tak więc no, trochę nam to zajmie. Ogólnie właśnie to... O Jezu, nie napomniałem. Oczywiście będę robić tą grę na 100% i będę sobie robić dodatki również, które będą wychodzić.
Proszę się rozgościć. Mój pan wkrótce się pojawi.
Jak myślisz, jak zareaguje ten wicekról na żądanie kanclerza?
Ci z Federacji to tchórze.
Poczekaj na wicekróla.
Negocjacje nie będą długie.
Przytrzymaj kółko, aby podnieść wybrany obiekt przy użyciu mocy.
Tylko niech się wreszcie zaczną. To normalne, że każą nam tyle czekać?
Nie. Wyczuwam ogromny strach, jak na byle błahy spór handlowy.
Okej. No to chociaż sobie ustawmy krzesła, nie? W sumie to chyba nawet musimy ustawić sobie te krzesła. Boże, te odbicia. Naprawdę to...
A wicekról nie mówił, że mamy radę?
Brak mi słów.
Wydostać.
Ucieknij z pancernika Federacji Handlowej. Aha, okej. I jeszcze jednego. O kurde. Umarłem.
To tyle z negocjacji?
Miecze świetlne szybko sobie poradzą z tą groźbą.
Albo moglibyśmy sobie wywalczyć drogę naokoło. To co robimy, mistrzu?
Okej. Ty, ale to jest troszeczkę niepodobne, że nie zaczynamy poziomem. O nie. O! Pamiętacie, że w The Complete Saga mogliśmy te droideki pokonać tylko za pomocą odbijania ich własnych strzałów, żeby zniszczyć tarczę? Dobra. No to macie statek, zdobyto trofeum.
To jest armia gotowa do inwazji.
Dobra, super.
Musimy się dostać na nadleśniczy odczyt.
Patrzcie, oni tak skrócili ten poziom, by the way. I dopiero teraz się zacznie jatka tak naprawdę.
Ukryjmy się na którymś statku.
Kontynuuj tryb fabularny. Boże, my już jesteśmy w drugim poziomie tak naprawdę z Jar Jarem.
Szybko! Uciekaj stąd!
<clears throat>
Wynośmy się, to nie koniec droidów.
Ty, a co jeśli tutaj nie będzie poziomów?
Tak sobie teraz zdaję z tego sprawę. Jak tu jest w sumie tyle klocków. Mikrostatki. Są minikity. Tylko wypadałoby ich nie zbierać, nie? Sorki, że ja to teraz przeglądam. Ej, serio? Tu są jakieś ulepszenia? Doładowane strzały odbijają się od powierzchni? What? Pomyślelibyście, żeby kiedykolwiek w LEGO dodaliby upgrade'owanie postaci? Gdzie praktycznie no tutaj możemy grać każdą postacią, dlatego się też dziwię, nie? Wow. Patrzcie, są mini zestawy. Uhuhu. Patrzcie, my nie zaczęliśmy poziomu aktualnie, nawet pierwszego. Dobra, lecimy. Ej, nie, ta gra jest przecudowna. Naprawdę. Przestrzeń Naboo, tu mamy aż 5 klocków, tutaj mamy 22. Tu chyba mamy jakiś ten, ludzi w opałach czy coś. Jakiś statek. No to jest coś niesamowitego. Pomyślcie sobie, że dwa poziomy, które były w The Complete Saga kiedyś,
Jar Jar, musimy znaleźć bezpieczne miejsce i ostrzec Naboo przed inwazją.
Przestraszam, ale najbezpieczne miejsce to będzie Opelinga.
zrobili, żebyśmy mogli zrobić w jednym odcinku.
Ukryte miasto.
Zabierzesz nas tam?
Aha, tędy, szybko.
Patrzcie, nawet cały poziom w sumie skrócili. To już będziemy sobie wchodzić do tego, pod wodę.
Moisy zejdą pod wodę, dobra? A Moisa ostrzega, Gangany nie lubią obcych, to i Moisa nie ciepło zwitają.
Bez obaw. Zdążyliśmy już do tego dzisiaj nawyknąć.
Wiecie co, może jednak się cieszę, że kupiłem tą wersję na PS5.
LEGO oczywiście zawsze w śmieszny sposób pokazuje te cutscenki. Nie tylko cutscenki w sumie. Boże, pomyślelibyście, żebyśmy mogli tutaj być kiedykolwiek, jakbyśmy grali w The Complete Saga?
Ej, Twoisa, stop no, już!
Dzień dobry, pan Palc, Moisa wróciła.
O nie, Jar Jar. Twoisa stanie przed szefami.
To jest najbardziej rewolucyjna gra LEGO.
Twoisa w dużym kaka tym razem.
O, niegrzeczność.
Chcesz nam coś może <laughs> powiedzieć, Jar Jar?
Wstydliwe to, ale Moisa to jakby została wygnana. Zapomniało się.
To taka informacja, którą raczej warto byłoby pamiętać.
Mówiłem.
<laughs>
Brak mózgu.
O, i oczywiście od razu mogę wam powiedzieć, że
Oświecisz nas, czemu właściwie cię stąd wygnali?
Jar Jar nie zdardy gamoń. Rozbił szefa najosobistszym bonzo.
po The Walking Dead The Final Season będzie właśnie ta seria. Nie będzie nic po The Walking Dead, tylko wstawię tą serię sobie no, jeszcze przed The Walking Dead, ponieważ nie wrzuciłem jeszcze całej serii.
Tak. Jar Jar przypadkiem zabrać łapy z kierownicy, żeby łapać smaczne żuki.
Nie chciałem się z nią tak śpieszyć tak bardzo jak z Batmanem. I za Jar Jar Binksem i spotkać się z szefem Gungan. No i co teraz? A ja to jest bez sensu, że... No, nie chciałem... O! W sumie Obi-Wanem sobie teraz zagram. Ostrzec Naboo. Kontynuuj tryb fabularny.
Armia droidów zaatakuje lada moment Naboo.
Maisy nie lubią Naboo.
Musimy ich ostrzec.
<clears throat>
Majsy badzą twojej bongo. Najszybciejsza droga na Naboo to jest przez jądro planety.
A co stanie się z Jar Jar Binksem?
Precz mi z nim!
Dlaczego?
Biedny Jar Jar. Umu. Cara Dune, patrzcie. Mamy postać z Mandaloriana, bo ogólnie takie są właśnie bonusy preordera, że mamy postacie z Hana Solo, z tego filmu, chyba z Łotra jedynki i z pierwszego oraz drugiego sezonu Mandaloriana.
Mistrzu, czym jest bongo?
Oby środkiem transportu.
To podwodny okręt. Polisy znajdą taki jeden w wielkiej bańce.
Boże.
Polisy wiedzą, że to kłamstwo.
Och.
Droga przez jądro planety. Wielkie pomogło.
Ta gra jest niesamowita.
Mnie bardziej martwią twoje doświadczenia z okrętami.
Bez obaw.
Bardzo się cieszę, że mogę wam ją pokazać w dniu premiery.
Nie on będzie sterował.
Oczywiście na konsoli, nie na PC, zaznaczam, bo PC ma to w dupie.
I to tu. O, drzwi zamknięte, ale Moisa już załatwi.
Ej, pod trójkątem nie ma tego! Zmiany postaci. Tylko pod L3. Ja się do tego nie przyzwyczaję. Zawsze było pod trójkątem. O, patrzcie. Takie małe minigierki mamy.
Polisy szalone, żeby tak przez jądro planety. No, ale tutaj bongo, jak już się chce skrakelsować.
Czekajcie, bo tutaj mamy poziom ktoś silniejszy. Ogólnie fajnie też, że w poziomach jest do zebrania tylko 5 mini zestawów, bo 10 to tak troszeczkę było według mnie za dużo. No ale niektóre można było też zebrać za pierwszym podejściem, niby nie. Ale no, wyzwania poziomów, co? Okej, nie wiem, o co z tym chodzi, na razie nie będę tego uruchamiać. 731 łamigłówek. 140 misji pobocznych.
Karty z danymi, czyli jednym słowem czerwone klocki. Okej. Zmieniam wszystkie głosy na mamrotanie. Efekt klasycznego LEGO Star Wars. Fajne. Słuchajcie, zanim sobie zaczniemy ten poziom, to my będziemy sobie już niestety kończyć. Z tego względu, no, że no, zaraz zaczynamy poziom, a no, nie wypada, tak szczerze mówiąc, tego robić teraz. Gwiezdne statki mamy tylko jeden. I jest to krążownik Republiki. No i będzie tu 45 poziomów, czyli no 5 razy 9 to jest 45. Oczywiście będą wychodzić też jakieś DLC, a na pewno mają wychodzić. Chyba ma być DLC z poziomami z serialu Mandalorian. Możliwe, że będzie DLC z Łotra 1 albo z Hana Solo. Zobaczymy. Słuchajcie, tak więc niestety ja już muszę kończyć z tego względu, że tutaj dopiero zaczyna się nasz pierwszy poziom. Tak więc mam nadzieję, że ten odcinek oraz ta seria Wam się będzie podobać. Tak więc zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Star Wars The Skywalker Saga.